No dobra, idzie.
Kurwa, to
K M.
Jak będzie leciało, to coś się moment przebije przez te chmury, ale teraz dużo, dużo mocy to
Dobra, idę do laptopa, włączę i linki muszę rozesłać, bo... O, i cześć, Andrzej jest z Białej. Dwie osoby na razie.
Jakoś do pogody nie wywróżyli dzisiaj.
Pogoda to jest fatalna.
Jakbyś miał taką roletę na liczniku, to byś rozłożył i tyle mocy masz nie?
No to jak się zaciągnęło, to teraz już będzie padać i koniec.
Ale to jest ryzyko, że
Na
Myślę, że do jutra.
balon czegoś dotknie.
start musi być.
No wiadomo.
Czasem bym wolał, żeby deszcz.
To jutro mamy, w poniedziałek już ma być słońce.
No, no to, to musisz, wiesz, wystrzelić parę pocisków, albo poprosić, żeby Putin wystrzelił i przegonił chmury.
No.
Jadek ten,
A, zero punktów, no to... A ja myślałem, że to wiesz, live będzie później, jak już live.
Nie, no teraz jest. Tam nagrywa się.
A.
Gdzie domku. To nagrywa się.
To nagrywa się, no, będzie, będzie materiał dowodowy. On robi.
No. Kontrabanda.
Trzy pół albo pół. Dobra, wcześniej. No dawaj, krótka.
To nie balon, tylko Dobra, to
Masz, tak? To trzeba, bo ja, jak coś to masz parasolka, ja idę z herbatą.
No.
Nie pali, nie pali.
Żeby nie przebiło, a nie, już muszę ostro, to pompą. Bo zawiało.
Po wylogowaniu się z Facebooka, żeby zalogować się w Facebooku, muszę w telefonie skoczyć tutaj, ten, tej komentarzu. Bo ten telefon jest zajęty, to weź przesyłaj link na, na grupę. Z mojego YouTube'a.
Dobrze, że to mały balon, bo duży to by było gorzej.
No to telefon zrób link na grupie i na Discordzie od razu.
Dobra. Na Discordzie nie, ale na Facebooku idę wezmę.
Bo
No nie, telefon się rozładował.
Tak.
Aparat, to ja, po, ja porobię to ja porobię telefonem. No ja im te linki póki co.
No To łyk?
Dobra, bo jeszcze zabiorą to parapety.
Dwa.
No.
No, nie na Facebooku, na YouTube.
Z tą butlą poleci?
Nie wiadomo.
Ale to co, on musi mieć jakąś tą odpowiednią ilość tego?
Wszystko wyważy. Tak.
Wodoru?
Musi mieć yy, trochę nadwagi, żeby...
Zdjęcie ci zrobię, bo mi nie uwierzą.
Trochę, trochę nadwagi musi mieć, yy, żeby się uniósł w ogóle.
Nie, no to wiadomo. Ale on co, on tu tam pęka tam na samej górze?
Dzisiaj spotkanie żubr.
Tak, przeważnie tak. Teraz nie wiemy, czy się ten, ten jest tak za mocno nie wyważy, ale normalnie to pęka.
Będzie balon stratosferyczny.
A ten tak pompujemy, aby ten.
Za chwilę.
M- mogę sobie to przyznać, żebyś mi zdjęcie zrobił?
To coś? Czego?
Czego?
Ale tylko tutaj, nie...
Nie, nie, no zróbcie mi zdjęcie po prostu.
A.
No.
Dobra. Jest.
Dobra, jestem.
To jest
No.
Masz na... A, to nie masz naszej grupy S P osiem D P C.
Nie, nie, nie. Nie. To ja zaraz nie to.
Super. Numer.
Numer, dobra.
Numer czy...
No bo to jest na Messengerze.
Na Messengerze.
Możesz mnie znaleźć na znajomych. S Q osiem D P trzydzieści nie znajdziesz. No to wiadomo.
Tam nieważkości, to ja byłem, telefon niestety nie złapał nieważkości i wylądował.
Tak.
<laughs>
Oczywiście.
No dobra.
S Q osiem D P nie znajdziesz.
To to
No, właśnie.
Jak będzie minuta do startu, Robert, to powiedz mi, włączę sobie, <clears throat>
Mam tutaj, ja tam tylko grupę, nie?
Aha, grupę znowu,
włączę sobie jeszcze wideo.
No ja tutaj nie, ja nie mam, bo ja z Messengera korzystam, na Facebooku nie ten.
No to stara się tak jak jest ten yy, total, czyli od dwunastej równo.
A, okej, okej.
Może fajnie pojawi, no nie pamiętam akurat.
Dobra, bo to y, ma istotne znaczenie, bo to pewnie uzgodnione jest jakiś start, tak?
To jest uzgodnione z Polską Agencją Żeglugi Powietrznej.
Tak jak jak
A no właśnie.
No właśnie, ja też tak.
Czas startu i miejsce startu.
tak.
W czasie U T C to jest dziesiąta, a w czasie naszym teraz lokalnym plus dwie godziny.
No. I jeszcze przez y, tydzień będzie.
To na tym, na, na Sonde Hubie będzie na, na żywo, czy nie?
Tak, później będzie godzina różnica.
Proszę.
Na tej stronie Sonde Hub.
Yy, Amateur Sonde Hub org.
No, będzie.
Będzie, tak. No nie wiem, czy tutaj... O, włączyliście teraz open?
No nie jeszcze.
Tak, nie. No zobacz, jak po starcie włączę.
To co? Czekaj chwilę, bo ostro się nie ruchać jest. Dobra.
Czekaj, nie, ja tu przy tym balonie chcę. Można wejść?
Ale tu nisko tylko, żeby go nie dotykać, żeby coś nie przebiło, tak.
Żeby nie dotykać powłoki, tak?
No.
Dobra. Ja tu pomagam, naprawdę.
<laughs> Za wężyk.
Tutaj tą rurkę trzymam, nie wiem po co, ale trzymam do zdjęcia.
Okej, jesteś.
Dziękuję.
Pykam po dwa, bo to już nie bywa.
No. W tym roku jeszcze będziecie puszczać?
Mm, myślę, nie wiem, jak to, to jak Tomek zdecyduje, czy będzie jakiś potrzeba, czy coś.
Bo moja córka koniecznie chciała zobaczyć, ale mówię, dzisiaj deszczysko taki nie będę jej ciągnął, nie?
Może z tych, z królewskich źródeł, jak już, jeżeli by była taka wena twórcza Tomka, to chyba ósmy listopad, czy którego, tak?
Ósmego to spoko.
No to jedynie tam.
Wybieram się.
My planowaliśmy taki piknik w Puławach, tylko Żeby też zrobić takie show dla widzów, dla osób postronnych. No i piszę do Roberta, no, że chcieliśmy z Puław tu zaprosić go, przyjedź, wypuść balon, nie?
Tak.
Czekam tydzień na odpowiedź, dwa tygodnie, miesiąc, w końcu dzwonię. Robert mówi, ja to zadzwoń tam do tego Tomka S P pięć L O T.
Tak.
No dobra, dzwonię, <laughs> później tak, miał sprawdzić, czekam tydzień, dwa, trzy.
Hmm.
Sprawdził, bo dzwonię znowu do niego. Nie da się z Puław puścić. Dlaczego? Bo Puławy są w promieniu tam od lotniska Dęblin niestety są objęte prawie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach tym obszarem.
Lotnisko Dęblin. Tak.
Okay.
Także da się puścić, tylko trzeba to uzgadniać po prostu z lotniskiem.
Zgodę, zgodę.
Tutaj nie ma lotnisk, to tutaj właśnie tak.
No.
Bez problemu. To tak samo jak kolega chciał u mnie dronem te zdjęcia zrobić, co mam na P Z sie. Musiał zgodę.
Mhm.
No to ja miałem dzisiaj dronem tutaj polecieć, tylko pogoda jest jaka jest.
Tak.
Poleciałbyś za balonem, nie?
Co? Zapalone, no.
Trochę no.
Tam nie ma żadnej kamerki, nic nie będziemy ten, nie będzie widać. Nic tam, no tam tylko sama ta telemetria.
Tak, sama telemetria, obrazków nie ma.
Okay.
Um. Okej, a my możemy to jakoś odebrać? Tą telemetrię?
No na tej stronie właśnie, Amateur Sonde Hub.
No będziemy, tak, będziemy odbierać.
No to już będzie tak, tak? Widzisz?
No, no dlatego pytałem, nie? Czy to ma albo w T V, tak? Albo... On ma jakiś numerek nadany?
Znaki nasze wywoławcze. S Q pięć, R B, S P pięć L O T.
A. No właśnie, S P pięć dobra. Amateur?
Tak.
Amateur Sonde...
Sądzę, a sądzę.
Sonde Hub. I to teraz piszesz.
Dobra.
Tam jest amateur kropka, tak?
Dobra.
Tak.
amateur kropka sondehub kropka org.
Tak, tak.
No to teraz jeszcze nie tak.
Tak, wiem, wiem.
Nic nie odbiera telemetrii, żeby na Sondehuba wrzucać. Ale będzie go widać, będzie go można śledzić.
Tak.
Ja tam na te radiosondy zwykłe swego czasu polowałem, nie? Ale tam
A no to też zbieramy.
na, na ten. Łukaszowi się z Opola udało, kurczę, z lipca wyciągnął. Na ten, za spadochron. I ma.
A to, to musiała być nie polska, niemiecka albo czeska, bo Polski nie...
Ma tą tą. Nie, tą z Legionowa tą.
Do spadochronów nie dawaliśmy nigdy.
Nie ten? A może za, albo za resztki balonu zostały. Mówi, że jak, no, że mówi, że za te strzępy tam wyciągnął, nie?
Albo resztki balonu. Bo spadochronu na pewno nie było z Polski.
No, na w rzece wylądowała tutaj, no niedaleko Siedlec, nie?
Aha.
I mówi, ma ten.
No to często przylatuje na wschód właśnie, ciepło.
No. No i ma tą, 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 tą elektronikę, ma tą yy, sondową, nie?
To z Legionowa na pewno.
Z tą obudówką, z tą antenką taką śmieszną.
A z aluminium?
Ja nie wiem, dlaczego nie widziałem, ale mówi, że
A.
To czasem nawet
ten.
trzydzieści potrafi, potrafi przeważyć.
No.
No to tak, tak, tak jak to tam wygląda, ta taka jajowata to pudełeczko i tyle.
Taka.
Nie.
Tak, właśnie jutro ma być.
To było w styropianie, ale po wyciągnięciu to jest takie obłe z antenką taką na boku.
A, to te duże?
Jak krótkofalówka trochę tak wygląda.
No takie.
Nie, taka antenka taka śmieszna, kurczę, nie wiem, czy ona
A, a to, a to ten stary model. To jest, to musieliście przed, przed dwa tysiące osiemnastym to zebrać.
To fabryczne, nie? Jakieś tam. Okej, fabryczne tak, fabryczna radiosonda, nie?
Tak.
A już y, pracuje ten?
Nic chyba i to.
Punktualnie o dwunastej.
Tak?
No.
To jeszcze dziesięć minut.
Ja czegoś się nauczyłem dzisiaj. Takie...
Ile jeszcze?
dziesięć minut. No właśnie, tego radiosonda ten będzie dzisiaj prowadził, czy nie? Tego Chodakowska?
Nie, tam ja nie miałem z komputerem. Nie. Tak, Robert?
Bo bym chętnie zobaczył.
Słucham?
A Mesztastik, bo też był chyba.
Ja na Stasika przywiozłem swojego, kurczę, składaka.
Tak? No.
Na, na tak?
Będzie prowadził? Ja, nie.
Trochę chciałem, no to z Chadkiem pogadałem, to chciałem wiedzieć, to wiem.
Jaka to jest częstotliwość, Robert? Co?
Tego?
Do tego, yy, co tu masz tutaj?
Ja znalazłem u siebie moduły na ten Lora.
No. czterysta trzydzieści siedem sześćset, ale musi być S S B.
Tylko, że mało popularne.
Chociaż może być na tym paśmie wykorzystywany
Teraz robię mało popularne.
czterysta trzydzieści siedem, tak?
też nieamatorsko, jeżeli tam nie da jakiejś mocy.
Już dekodujesz?
No, to albo pół wata, nie? No to ja mam pół watowe to nie?
Mhm.
No tak, ale to no, u mnie już dziesięć lat leży. Ja je wykorzystywałem kiedyś do zdalnego sterowania. Dla rolników robiłem ten, sterowanie pompami,
Przydekoduje, będzie widać, że coś tam jest.
Aha.
lądowanie pól. No i przywiózł sobie w domu i to no, to półlegalnie było, nie?
No.
Ale to pięć kilometrów zasięgu było, nie? Trochę się zrobiłem, to zmienił, to chciałem na wyspę i nie wiedział, że on się pompa tam. Potwierdzenie zostało, że on się pompa włączyła, no i za stosował.
I to jest to jest wiatr.
To faktycznie zastosowali, no
Od F K idzie, S P.
Mhm.
Kiedyś gdzieś tam stare właśnie. To komunizm tego czasu.
Takie rzeczy to kiedyś w Peweksie były osiągalne, nie? Za tam coś, coś koło stu dolarów chyba to kosztowało.
Ja tak miałem, nie? No to Commodore było.
Plus magnetofon do tego.
Tak.
czterysta trzydzieści siedem.
Ja to miał jeszcze fajnie, jeszcze to szybko, to
Czy stacje później się pojawiły, dyskietki
O, to
to potem to to z stacji, to był na
czterysta trzydzieści siedem.
Potem przybył ten taki filtr
O.
i ten działał na
Wyślij Tomkowi.
Aha, bo to są zmienne częstotliwości, bo raz przykazała jedna, raz druga.
Ja nie wiem, co to za urządzenie.
I to działało lepiej niż na
No, analizator widmo.
A, no,
To on zmienia częstotliwość, raz
Słabym punktem
no tak, bo jest raz A P R
tak, raz tak.
były taśmy fałszywe.
S, raz cztery P K, a drugie wrażenie czterysta trzydzieści dwa pięć.
Obryte, regulator.
No, no, coś takiego.
Małe dyskietki, no, z takiego dyskietki świetne, S P osiem C.
O,
Tak.
Daniel S Q osiem D P S. Cześć. Uważeczka.
Tak, a gdzie? No nie wiem.
Schowa się do domku?
Przepisywania.
Porób zdjęcia, Paweł, to
osiem minut jeszcze.
Nie, ja
Jeszcze siedem minut. No i później tak, pojawiły się model sto trzydzieści X A, przed sześćdziesiąt pięć, tak, przed sześćdziesiąt pięć było jeszcze osiemset była, kojarzysz, to w takiej innej obudowie.
Amiga była.
Nie, Amiga pięćset. Nie, tysiąc dwieście, to była kolejna. Atari było osiemset, a później sześćdziesiąt pięć Któryś panów pomoże wam nakryjemy te.
Tak. Tak. Ja miałem ten Atari, potem miałem S P.
Do
S
No, dwunasta, chodźcie, bo na ten.
Już jest czas?
Jeszcze siedem minut. sześć, sześć.
Do siedem.
Nagrałem.
Nie.
Cześć.
Pogoda nam nie wykrzyknęła.
Miało nie padać o dwunastej akurat.
Akurat, akurat woda.
No, o jedenastej nie padało. No, zależy jakiego czasu, nie?
Jak się ktoś słucha Instytutu Magii Guseł i Wróżb, to takie są skutki.
Dokładnie. Może chociaż, może chociaż ognisko da rozpalić, nie? A, się już witali.
Może tu na wierzchu jeszcze.
Na górę?
Tak.
No. Tutaj nie jest jakiś
P M G W Legionowie, mówię, wypuszczane co dwanaście godzin bez względu na pogodę.
Kolejni goście wjeżdżają.
I nie sprawdzam jeszcze z tego. Nie takie radio. No, to jest zrobiłem na czterysta trzydzieści trzy megaherców, takie brudne. Robert, ale osiemdziesiąt osiem.
na
Zrobię dwa, to to samo będę gadać.
To potwierdzasz jakiś start?
Nie, nie, to, to jest wymagane jak jest w strefie lotniska jakiegoś. Kontakt z wieżą. To wtedy tak, piętnaście minut przed startem dodatkowo składa dwie Ale tutaj nie.
Nie działa.
To jest lekki balon, no to w sumie nawet ten, jakiś większy.
Wróciłem na pierwszej nocy. Delegacja. Już jest prezesem na tym krótkim. O! Wystrzały, tak?
Tak.
O, no właśnie.
Witam, Daniel S Q osiem D P.
S P pięć L D Maciek. Witam, witam. <laughs> Sąsiada. Cześć, Paweł. Zresztą dalej, później się przywitam.
Marcin się zapowiadał,
Daniel S Q osiem D P.
Marcin S Q pięć D P.
G B. Cześć, cześć. Cześć, Grzesiek.
A, to ciebie znam.
Paweł.
Z telewizji.
Tak, po autograf przyjechała.
A, widzisz.
Gdzie ten?
W pierwszej, w pierwszej budce Arkadiusz. Siedzi tam się grzeje, tam ciepło.
No, schował się.
Schował się.
To nikogo więcej nie Z tego tam nikogo więcej nie było.
Słucham? Gdzie?
No tam co byliśmy kiedyś nad Bugiem.
A no to nie, no to to nie wszyscy byli. Nad Bugiem był ten jeszcze. Łukasz Elułem, tam ten ośrodku.
Dobra, idziemy z tym.
No i Robert R B z balonem. No z Subaru jeszcze tam. Tu na rowerku.
Za ogrodzenie.
Ten wiatr wieje w kierunku
Uważaj na linię.
Tam.
Na linię energetyczną.
Wszyscy nagrywają.
Kukurydzy będą puszczać?
Miał go puszczać, a nie nosić.
Zaraz będzie kurwa z Białorusi.
Tak, tak. Na Białoruś poleci.
A fajki to chcieli jakieś, nie?
Napisz mu tam na tym balonie.
Dronami przerzucają. Gdzieś tam koło hełma znaleźli. Pakiet wielki.
Że pęknie wcześniej, to do Włodarza.
Mocny wiatr.
Robert, żeby cię nie porwało.
Odliczamy od dziesięciu, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Kuku, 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 kukułka wykukała.
Ładnie dymi. Poleci tam, a później będzie leciał tam.
Dobra, poszli.
No dobra.
Poszli.
Czekajcie, jeszcze zrobimy zdjęcie tutaj zbiorowe.
Nie, my się zbierzemy w pomieszczeniu klubowym i będziemy śledzić ten balon. Będziemy
No ja wiem, ale na razie też
No dobra, no to możemy zrobić.
No chodźcie tutaj, to tam.
Stanę.
My już stoimy.
To ma lepszy aparat.
Ja wiem, ale ci chodźcie koledzy tam.
Chodźcie, Paweł.
Mi brakuje.
Piotrek, Paweł, chodźcie.
Proszę tutaj bardziej się